Szukasz wewnętrznego pokoju i dobrostanu? Ta modlitwa jest dla Ciebie. Zanim zaczniemy, zostaw komentarz poniżej, dzieląc się swoimi intencjami modlitewnymi. Połączmy się w wierze i wezwijmy boski pokój, który przemienia nasze serca i daje siłę, by stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Zaczynajmy! Panie Boże, Stworzycielu nieba i ziemi, w Twojej obecności przychodzę teraz, z pokorą i wiarą, prosząc Cię, abyś wylał na mnie swoje boskie pokój. Niech spokój i równowaga emocjonalna wypełnią moje życie w tym momencie, przynosząc odpoczynek mojemu sercu i umysłowi. Pośród wszelkich burz, niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, ogarnie moje całe istotę, rozpraszając wszelką niepokój, strach, zmartwienia i niepewność. Panie, wiem, że pokój, który tylko Ty możesz dać, jest tym, który nie ulega wstrząsom ani trudnościom, ani chaosowi wokół nas, ale który, wręcz przeciwnie, pozostaje silny i niezmienny. Wołam, aby w obliczu wyzwań i niepewności życia doświadczył głębokiego pokoju, który wykracza poza okoliczności, pokoju, który dotyka mojej duszy i przynosi mi poczucie bezpieczeństwa i zaufania. Niech Twoja miłość napełni moją istotę i obdarzy mnie równowagą emocjonalną, która pozwala mi żyć w spokoju, nie będąc porywanym przez burzliwe fale negatywnych uczuć. Proszę Cię, Panie, aby Twój Duch Święty przyszedł i przywrócił wewnętrzną spokojność, usuwając cienie niepokoju, pozwalając mojemu umysłowi i sercu być pełnymi Twojego pokoju. Niech poczuję Twoje ciepłe objęcie, pocieszające mnie w trudnych chwilach i odnawiające moją wiarę. Niech pokój Boży, który nie da się wyjaśnić słowami, ale który głęboko odczuwamy w naszym wnętrzu, stanie się obecny w moim życiu teraz i na zawsze. Panie, niech Twój pokój uzdrowi rany emocjonalne, które noszę, zarówno te z przeszłości, jak i te teraźniejsze.
Przywróć moją ufność, Panie, abym poczuł się bezpiecznie w Twojej obecności. Niech boski pokój napełni mnie, a gdy będę napełniony nim, mogę stać się narzędziem tego pokoju w moim życiu, w moich relacjach, w mojej pracy i we wszystkich obszarach, które potrzebują uzdrowienia i odnowy. Niech, dzięki Twojej pomocy, cała negatywność, cała uraza, strach i niepewność znikną, ustępując miejsca światłu Twojej miłości, która uczy mnie żyć z współczuciem, wdzięcznością i dobrocią. Drogi Ojcze, składam przed Tobą moje serce, pełne pragnień, ale również pełne pewności, że Ty jesteś źródłem wszelkiego dobrostanu. Proszę, aby Twój pokój stał się stały, nie tylko w chwilach modlitwy, ale również w codziennych sytuacjach, w codziennych wyzwaniach. Niech będę w stanie żyć z tym pokojem w pracy, w relacjach rodzinnych, w decyzjach, które muszę podjąć, w momentach niepewności, a nawet w trudnościach. Niech pokój Boży prowadzi mnie i prowadzi wszędzie, gdzie idę. Boże miłości, proszę, aby Twoja obecność, która jest źródłem prawdziwego pokoju, otoczyła mnie teraz i na zawsze. Niech światło Twojej miłości oświetli każdą część mojego życia, przynosząc harmonię mojemu istnieniu i wszystkim moim otoczeniom. Niech Twój pokój, Panie, nie zależy od okoliczności, ale będzie stałą obecnością w mojej duszy, solidną podstawą, która wspiera mnie w każdym momencie. Panie, niech każdego dnia uczę się żyć z większym spokojem i zaufaniem. Niech Twój pokój będzie fundamentem mojego istnienia, pozwalając mi żyć bez ciężaru niepokoju i strachu. Niech moja myśl, moje serce i mój duch pozostaną mocne w Tobie, pewne i spokojne, niezależnie od wiatrów i burz tego świata. Niech z Twoją pomocą przechodzę każdy dzień z niezachwianą wiarą i sercem pełnym wdzięczności, wiedząc, że Ty jesteś ze mną w każdej chwili. Niech Twój pokój rozprzestrzenia się na każdą dziedzinę mojego życia, na moje relacje, pracę, zdrowie i dobrostan.
Niech Twój dotyk pokoju przyniesie równowagę, harmonię i uzdrowienie, a ja, z biegiem czasu, będę mógł odczuć wpływ tego dobrostanu, który tylko Ty możesz mi dać. Żyjąc Twoim pokojem, niech będę świadkiem Twojej dobroci dla innych, odbiciem Twojego światła, gdziekolwiek się znajdę. Panie, wołam o trwały pokój, który się nie ulotni, który będzie fundamentem mojego życia i pozwoli mi żyć w spokoju, wolnym od zakłóceń ze świata zewnętrznego. Niech z Twoją pomocą będę silny i odporny, pokonując wszystkie trudności z spokojem kogoś, kto całkowicie ufa Tobie. Boże miłości i miłosierdzia, dziękuję Ci za pokój, który już zaczyna napełniać moją istotę, za odnowioną ufność, za spokój, który teraz wypełnia moje życie. Niech każdy dzień będzie kolejną okazją do doświadczania Twojego pokoju i tym samym życia z większym dobrostanem, harmonią i radością. Panie Boże Wszechmogący, ponownie wołam do Ciebie, z otwartym i pełnym zaufania sercem, aby Twój pokój ogarnął wszystkie obszary mojego życia emocjonalnego. Wiem, że Ty jesteś jedynym, który potrafi przywrócić to, co jest złamane, uzdrowić rany, które czas i doświadczenia pozostawiły, i dlatego proszę Cię, aby przez Twoje miłosierdzie pokój Chrystusa został wylany na moją duszę, przynosząc uzdrowienie dla wszelkich traum i ran emocjonalnych, które wciąż noszę. Niech cały ból przeszłości, cały smutek, cały ciężar tego, co było, zostaną złagodzone przez Twój dotyk miłości i pokoju, zamieniając mój ból w siłę, ból w przebaczenie, a uraz w wolność. Gdzie wcześniej był smutek i cierpienie, niech teraz zagości uzdrowienie, które może dać tylko Ty. Wołam, Panie, abyś, dotykając ran mojego serca, ogarnął je swoim pokojem i uzdrowił głęboko i na zawsze. Uwolnij mnie od wszelkich więzów, które wciąż trzymają mnie w przeszłości, od wszelkich negatywnych uczuć, które zebrały się przez ten czas. Uwolnij mnie, Panie, od blizn bólu, nierozwiązanych urazów i zmartwień, które przez tak długi czas uniemożliwiały mi pełne życie w pokoju.
Niech Twoja nieskończona miłość rozpuści wszelki ból, przynosząc głębokie i odnowiające przebaczenie, nie tylko dla innych, ale również dla samego siebie, pozwalając mi doświadczyć prawdziwego pokoju wewnętrznego. Panie, tam, gdzie wcześniej była niepewność, niech teraz rozbłyśnie odnowiona ufność w Ciebie. Tam, gdzie strach opanowywał moje myśli i serce, niech Twój pokój je zastąpi, wypełniając każdy zakamarek mojego istnienia niezachwianym poczuciem bezpieczeństwa w Twojej obecności. Wiem, że w Tobie mogę znaleźć odpoczynek i spokój, bo Ty jesteś źródłem wszelkiego pokoju. Wołam, aby moja ufność w Ciebie została przywrócona, abym wiedział, że niezależnie od tego, co się stanie, Ty jesteś ze mną, prowadząc moje kroki i podtrzymując mnie swoim pokojem. Proszę również, Panie, aby Twój pokój pomógł mi znaleźć równowagę w moich relacjach, pracy i we wszystkich obszarach mojego życia. Gdzie jest zamieszanie, niech jasność Twojego Ducha Świętego przyniesie zrozumienie i rozeznanie. Gdzie panuje brak równowagi, niech Twój pokój poprowadzi mnie ku harmonii, która przewyższa wszelkie zewnętrzne burze. Niech będę w stanie pokonywać wyzwania, które pojawią się na mojej drodze z spokojem i jasnością, nie będąc opanowanym przez stres, pośpiech czy strach, ale działając z ufnością w Ciebie i spokojem w moim duchu. Panie, wiem, że zewnętrzne, jak i wewnętrzne naciski mogą nas zachwiać, ale proszę, aby przez Twój pokój zostałem wyposażony do radzenia sobie z nimi w sposób zrównoważony. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, pomoże mi stawić czoła każdemu wyzwaniu, czy to emocjonalnemu, fizycznemu, czy duchowemu, z pewnością, że Ty jesteś ze mną, podtrzymując mnie i prowadząc. Niech Twój pokój, Panie, pozwoli mi żyć w równowadze i harmonii, niezależnie od okoliczności, które się pojawią, i niech będzie moją solidną i niezachwianą podstawą, która nigdy nie zostanie zachwiana.
Proszę, Panie, aby Twoja miłość wypełniła wszystkie moje myśli i działania, przynosząc dobrostan w każdym momencie mojego dnia. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, zmieni mój sposób myślenia, mówienia i działania, pozwalając mi żyć w harmonii z innymi i ze sobą. Niech w każdym momencie będę otoczony Twoim pokojem, odczuwając go w każdej myśli, w każdym działaniu, w każdej interakcji, którą mam przez cały dzień. I niech, poprzez to, odzwierciedlam Twoje światło i miłość dla innych, będąc narzędziem pokoju w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Panie, proszę również o Twoją ochronę przed wszelkimi negatywnymi wpływami, które mogą zakłócić ten wewnętrzny pokój. Oddal ode mnie wszelkie myśli, osoby czy środowiska, które w jakikolwiek sposób mogą osłabić pokój, który mi ofiarowujesz. Chroń mnie przed wszelkimi źródłami stresu, zamieszania lub dyskomfortu, które mają moc odebrać mi moją spokój. Niech, dzięki Twojej pomocy, moje serce i umysł pozostaną wolne od jakichkolwiek zakłóceń, a Twoja moc ochroni mnie przed wszystkim, co próbuje ukraść mój pokój. Kochany Ojcze, proszę, abyś odnowił mnie wewnętrznie i zewnętrznie, aby moja dusza została uzdrowiona przez Twój pokój, a moje ciało także doświadczyło korzyści z tego głębokiego pokoju. Niech, odczuwając Twój pokój, poczuję się ożywiony, nie tylko duchowo, ale również fizycznie, emocjonalnie i mentalnie. Niech, doświadczając tej odnowy, poczuję się silniejszy, bardziej zdolny, bardziej skupiony i spokojniejszy, aby stawić czoła każdej sytuacji z ufnością i wiarą w Ciebie. Panie Boże, wzywam Cię ponownie z otwartym sercem, pełnym zaufania, aby pokój, który mi dajesz, nie był chwilowy, lecz stały i trwały. Niech infiltruje każdy aspekt mojego życia, przynosząc mi dobrostan w każdej chwili.
Niech w każdym kroku, który stawiam, będę szedł w Twoim pokoju, a ten pokój niech będzie fundamentem mojego istnienia, źródłem mojej radości i podstawą mojej wewnętrznej harmonii. Z Twoją pomocą niech każdego dnia żyję z nowym poczuciem wewnętrznego pokoju, wiedząc, że Ty jesteś moim przewodnikiem, pocieszeniem i moim pokojem. Powierzam moje życie w Twoje ręce, Panie, i ufam, że przez Twoją łaskę zostanę przemieniony od wewnątrz. Niech Twój pokój będzie znakiem mojego życia, stałą poczuciem równowagi, harmonii i dobrostanu. Niech dzięki niemu będę żył w pełni, z spokojem, ufnością i miłością, wiedząc, że zawsze jesteś ze mną w każdym kroku, który stawiam. Panie Boże, moja dusza raduje się w Twojej obecności i dziękuję Ci z całego serca za pokój, który już napełnia moje życie. Dziękuję Ci, Panie, za Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, za tę wewnętrzną harmonię, która mnie otacza i wzmacnia każdego dnia. Chwalę Cię i wysławiam, bo Ty jesteś źródłem wszelkiego pokoju i dobrostanu. W Twojej obecności czuję się odnowiony, uwolniony, spokojny i w pokoju. Dziękuję Ci za pokój, który już odczuwam w sercu, za każdy moment odpoczynku, który mi dajesz, i za każde ukojenie, które doświadczam, ufając Tobie. W tej chwili, Ojcze, proszę, aby ten pokój był stały i obfity w moim życiu. Niech przez wszystkie dni, które nadejdą, będę nadal doświadczał pełni tego boskiego pokoju, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale pozostaje niezmienny, niezależnie od tego, co się wydarzy. Niech moja dusza będzie ciągle otoczona Twoim pokojem, a w każdej trudności niech Twoja spokój objawi się w moim umyśle i sercu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją pocieszającą obecność, która uspokaja serca, szczególnie w chwilach niepewności. Wiem, że w Tobie znajdę bezpieczeństwo, nawet gdy wszystko wokół mnie wydaje się niepewne lub burzliwe. Dziękuję Ci, Panie, ponieważ nawet gdy pojawiają się wątpliwości i burze wydają się grozić, Ty jesteś ze mną.
Ty jesteś moim schronieniem, moją twierdzą, a Twój pokój podtrzymuje mnie i daje odwagę, by iść naprzód. W każdej chwili niepokoju niech przypomnę sobie, że nie jestem sam, że jesteś przy mnie, prowadzisz mnie i wzmacniasz, a Twój pokój nigdy mnie nie opuści. Panie, modlę się, aby w każdej chwili mojego życia mogłem czuć i pamiętać, że Twój pokój będzie ze mną w każdym kroku drogi. Niech Twój pokój będzie stałym elementem mojego życia, nie tylko w chwilach modlitwy, ale także w momentach działania, w codziennych trudach, w emocjonalnych wyzwaniach i w okolicznościach, które mnie otaczają. Niech będę czuł, że nawet w najcięższych zmaganiach Ty jesteś tym, który daje mi kierunek, wzmacnia mnie i otacza bezgraniczną miłością, przynosząc pokój do mojego serca. Panie, proszę, aby w każdym momencie mojej drogi pamiętał, że Twój pokój jest obecny, prowadzi i podtrzymuje mnie. Niech nigdy nie poczuję się zagubiony lub osamotniony, ponieważ wiem, że nawet w trudnych chwilach życia Twój pokój będzie moją skałą i moim schronieniem. Niech ten pokój nie ogranicza się tylko do momentów modlitwy lub introspekcji, ale niech obfituje w każdej dziedzinie mojego życia, w codziennych wyzwaniach, decyzjach, które muszę podjąć, oraz w interakcjach z osobami wokół mnie. W każdym kroku, nawet w trudnych sytuacjach, ufam, że Twój pokój pomoże mi poradzić sobie z emocjami, zarządzać stresem i znaleźć spokój, nawet gdy wszystko wokół mnie wydaje się niestabilne. Panie, niech Twój pokój będzie stałą obecnością, która mnie wzmacnia, daje mi jasność i prowadzi do działania spokojem, wiedząc, że Ty kontrolujesz wszystko. W chwilach próby, gdy strach i niepokój próbują zawładnąć moim sercem, proszę, Panie, aby Twój pokój objawił się w sposób potężny i transformujący. Gdy ciężar trudności wydaje się nie do zniesienia, szukam w Tobie siły, by iść naprzód z wiarą, ufnością i odwagą.
Twój pokój to to, co trzyma mnie silnym w burzy, pozwalając mi iść naprzód z nadzieją, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Modlę się, aby gdziekolwiek będzie smutek lub cierpienie, Twój pokój był jak balsam, uspokajając moje emocje i pozwalając mi żyć spokojnym umysłem i odnowionym duchem. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, będzie silniejszy niż jakiekolwiek zmartwienia czy niepewności i niech w Tobie zawsze znajdę bezpieczeństwo, ochronę i zaufanie, by pokonać wszystkie wyzwania, które pojawią się na mojej drodze. Panie, w każdej chwili mojego życia pragnę być prowadzony przez Twój pokój. Niech będzie on latarnią w trudnych chwilach, światłem, które pokazuje mi drogę, oraz siłą, która popycha mnie do przodu, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Niech Twój pokój będzie obecny nie tylko w chwilach spokoju, ale także pod presją codziennego życia, w pracy, w interakcjach rodzinnych i społecznych, gdzie często napięcia mogą narastać. Kiedy doświadczam Twojego pokoju, niech stanę się narzędziem pokoju dla innych, przynosząc spokój, współczucie i miłość, nie pozwalając, by zewnętrzne sytuacje zakłóciły moją wewnętrzną harmonię. Modlę się, aby ten boski pokój był żywym świadectwem Twojej obecności w moim życiu, a przez niego osoby wokół mnie również mogły odczuć pocieszenie i ochronę, które pochodzą od Ciebie. Niech Twój pokój, Panie, zawsze będzie siłą, która mnie podtrzymuje i prowadzi we wszystkich aspektach mojego życia. Proszę, Panie, o łaskę, bym mógł pozostać skupiony na Twoim pokoju. Niech, nawet gdy rozproszenia życia będą próbowały odciągnąć moją uwagę od Ciebie, zawsze będę w stanie powrócić do Twojego odpoczynku, znaleźć pocieszenie w Twojej obecności i wzmocnić się w pewności, że Ty troszczysz się o mnie. Nie pozwól, bym zgubił się w trudnościach, ale aby zawsze szukał Ciebie, szukając Twojego pokoju, który mnie równoważy i utrzymuje w pokoju, niezależnie od tego, co dzieje się wokół mnie.
Niech Twój pokój stanie się moją siłą, moim fundamentem, a także moim przewodnikiem, nawet w najtrudniejszych momentach. Panie, wzmocnij wszystkie obszary mojego życia, abym mógł żyć z pewnością i dobrostanem, nawet gdy czasy będą próbą. Wiem, że trudności są nieuniknione, ale z Twoim pokojem mogę przejść przez wszystkie wyzwania z serenią. Niech moja ufność w Ciebie będzie niezachwiana, nawet w czasie prób, i abym wiedział, że dzięki Twojej pomocy mogę pokonać każdą przeszkodę. W Twoje ręce powierzam wszystkie moje troski i wiem, że z Twoim pokojem mogę stawić czoła każdej sytuacji z odwagą, cierpliwością i nadzieją. Panie, kładę przed Tobą wszystkie moje potrzeby, emocjonalne, duchowe i fizyczne. Wiem, że w Tobie moje wszystkie potrzeby są zaspokojone. Twój pokój oferuje mi wszystko, czego potrzebuję, by żyć w pełni, w równowadze, zdrowiu i szczęściu. Dziękuję Ci za każdą dziedzinę mojego życia, którą odnowiłeś, za każdy szczegół, o który troszczysz się z taką miłością. Wiem, że gdy wszystko oddam w Twoje ręce, mogę odpocząć, wiedząc, że Ty wykonujesz swoją doskonałą pracę w moim życiu. Niech odnowienie, którego doświadczam, Panie, będzie głębokie, dotykając każdego aspektu mojego życia i przynosząc mi odnowienie. Niech mój umysł, serce i ciało będą odnowione przez Twój pokój, który dokonuje prawdziwej przemiany. Dziękuję Ci za uzdrowienie, którego już doświadczam, za odnowienie mojego ducha i za przywrócenie mojego dobrostanu. Dziękuję Ci za każdy krok w kierunku równowagi, spokoju i bezwarunkowej miłości. Niech nadal doświadczam pełni Twojego pokoju w każdej sytuacji. Wzywam Cię, Panie, aby Twój pokój objawiał się w moim życiu w sposób stały, we wszystkich momentach i we wszystkich okolicznościach. Niech będę żywym świadkiem Twojej mocy przemiany, nie tylko przez słowa, które wypowiadam, ale przez sposób, w jaki żyję, odzwierciedlając boski pokój w tym, co robię.
Niech moje życie będzie świadectwem wiary, zaufania i pokoju w Tobie, aby inni mogli zobaczyć w mnie Twoją transformującą obecność i dobroć. Teraz, Panie, na zakończenie tej modlitwy, całkowicie oddaję się Tobie, ufając, że w Twojej łasce mój wewnętrzny pokój zostanie zachowany nienaruszony. Proszę, chroń mnie przed wszelkim złem, niech Twój pokój mnie otacza i strzeże przed negatywnymi i zewnętrznymi wpływami, abym mógł żyć obfitym życiem, które zaplanowałeś dla mnie. Dziękuję Ci, Panie, za Twój stały i trwały pokój. Dziękuję Ci, że odnawiasz mój duch i dajesz mi dobrostan, którego tylko Ty możesz mi dać. Niech ten pokój nadal prowadzi mnie, wzmacnia i przemienia, teraz i zawsze. W imię Jezusa, mojego Zbawiciela, modlę się. Amen.